Hejo, z tej strony Eleven, to jest ponownie Astroneer i tym razem gram sam, bo Weza jest wredny i nie chciał ze mną grać. Widzę planetę, widzę gwiazdki i nie wiem, czy orbituję wokół naszej planety, czy się powoli oddalam w przestrzeń.
Ej, a... No powiedz mi...
Nie jestem w stanie stwierdzić. Wyrzucił mnie w kosmos, nie chciał mnie ratować, więc zaczęliśmy od nowa drugi sezon, ponieważ...
Powiedz, że wylądowałeś na nowej planecie, niech uwierzą.
Jeszcze raz. Hej, z tej strony Eleven! Wylądowałem na nowej planecie, Weza też tu jest, w ogóle nie.
Soon.
To jest najbardziej retarded początek odcinka, jaki kiedykolwiek wyszedł.
Wytłumacz, co będziemy robić w drugim sezonie? Czy będzie jakiś zróżnicowany gameplay? Czy też będziemy błądzić po jaskiniach przez 6 odcinków?
I się tak oficjalnie zaczynamy drugi sezon tejże jakże ciekawej, interesującej i nowatorskiej serii prowadzonej przez dwóch zajebistych youtuberów z bardzo jak to się mówi? Czekaj, jak to się mówi? Szybko. Jak to się mówi? Weza.
Co masz na myśli? Co masz na myśli?
Rozwiniętym komentarzem, o właśnie.
A, no.
Poważne dyskusje.
Zacięte dialogi.
Życiowe problemy.
Super akcja z kopaniem dołków.
To wszystko i jeszcze więcej w naszej nowej serii z Astroneer. Yeah!
Ta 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 ta. Drugi sezon się dziś zaczyna. To będzie początek super przygody. Ta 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 ta. Powiedz kiedyś przestać. Ta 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 ta.
To już.
Aha! Tam widzisz to? Widzisz?
Co? No co?
Widzisz? W którym się to pokazuje palcem? Stań za mną.
No.
I jak patrzysz... O, tam. To co tam widzisz?
No tam są góry.
Nie, przed! Tlen, stary, tlen, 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 tlen.
O, nie załadowało mi się teraz. Ej, mam render distance chyba zmniejszony, wiesz?
O, ty, ty. Ty, ty, ty.
I wiesz co jeszcze mam? Mam jeszcze 50% tlenu.
Wiesz co,
<laughs> Zaczyna się!
najprzyjemniejsza rzecz w tej grze to patrzeć, jak umierasz, stary. To jest smutne, ale to jest takie true.
<laughs> Dzięki.
Dobra, wytłumacz mi, bo ty byłeś w tej grze minimalnie dłużej ode mnie. Co to jest ta trawa teraz?
To jest... Nie. Jak to się nazywało?
To jest złoże zieleni?
Słuchaj, ty wiesz co? Nie pytaj, tylko kop. Organiczny to jest jakiś, o.
A nie zapomnij, że na Q masz plecak.
Pamiętam. I wiesz co jeszcze mam? Mało tlenu. <laughs> Ja zbieram na razie to żółte coś.
Ja pierdolę.
O, 50% tlenu teraz. Nie jest tak źle.
Stary, czy mi się wydaje? Dobrze mi się wydaje, widziałem kotecka.
Ej, to jest jakiś nowy efekt, jak to kopię. I nie wiem, co to do końca robi. No i co tutaj jest? No jest tak jak było. Nadajniki i tak dalej, można rzeczy robić.
Nadajniki, pierdolniki, bardzo ładnie, wszystko ładnie.
Tak.
Ale, okej, czyli musimy zacząć od żywicy w takim razie, nie?
Aha, to teraz znajdź żywicę, to będzie.
Ja nic nie pamiętam.
Patrz. Co tu się te...
A też to widzisz? Też to widzisz? Takie kurde, co tu jest?
I co to robi? Bo to ani nie zbiera, ani nic.
Daję ci nadzieję, kurde.
Daję ci nadzieję, że znajdziesz coś, a tak naprawdę...
Co to ma być?
To naprawdę nic nie daje. O co chodzi? Na szczęście my jesteśmy weteranami, to wiemy, co robimy. My tutaj w ogóle...
Dokładnie. Jest, mam resin.
Ja mam, wiesz co? Mało tlenu.
Aha, I have all... No ja też. Stary, nie zapomnij, że mamy sprint.
O, faktycznie!
Suffocating, widziałem, dusi się.
Ja nie, skądże?
Ale to brzmi strasznie po angielsku. Bo wiesz, po polsku, a no kurwa, dusi się cielepa, nie? A po angielsku suffocating!
Suffocating, nie?
Co robisz? No kurwa, tylko suffocating!
Suffocating. O, slajduję po płaskim terenie. Nice, nice. Dopracowana gra. Quality Gameplay 2017.
Stary, to jest jedna z nielicznych gier dobrych, którą można spotkać.
Dobra, słuchaj, jakiś wrak znalazłem i już mam 25% tlenu, wiesz co?
W 2017.
To był zły pomysł.
Już można się... Co ty kurwa robisz? Ty?
Umieram! I'm suffocating!
I'm suffocating.
<laughs>
50%.
Ej, ja nie mogę tlenu z tego wydobywać. O kurde, czemu nie mogę z tego wydobywać? No, dednę, jak...
Czyżbyś był in asshole? Czyli w dupie?
O, przeżyłem.
<laughs>
Ej, ale... <laughs> In asshole. Ej, ale słuchaj, nie możemy wydobywać złóż. Czemu? To się jakoś inaczej teraz robi. Oni mają na to sposoby.
Stary, teraz potrzebujesz kurwa normalnie łopaty.
O, Minecraft, it's Minecraft all over again.
It's Minecraft all over. Powiedzieć ci jedną ciekawą rzecz?
No.
No bo Julka tutaj ze mną jest ogólnie w Wielkiej Brytanii i ona się uczy angielskiego. I ona myślała, że powiedzenie ma się kogoś w dupie można normalnie bezpośrednio przetłumaczyć.
No.
Więc poszła teraz do pracy i powiedziała, że I have you in my asshole.
O nie. O nie. <laughs> O nie, najgorzej.
Więc no, życie płata nam trochę problemu.
To chyba...
Co ty tam robisz beze mnie, stary? Co ty badasz za jakieś...
No bo właśnie jest wrak, próbuję go odkopać. Pamiętasz, jak odkopaliśmy tamten poprzedni wrak?
Odkop go, odkop go, pokaż mi, jak go odkopujesz.
Pokaż mi swoje towary. Brak energii, no to więcej ci nie odkopię.
I help. I am helping.
I help. Jak ja uwielbiam ten twój krzywy angielski, I help.
<laughs> Stary.
To jest złoto.
Ja mogę codziennie do ciebie tak mówić.
I help. Mówisz.
No znaczy, żeby nie było, ja nie jestem taki retarded w prawdziwym życiu, ale lubię być. To jest moje hobby.
Ty...
To jest moje...
No to widzę, że się rozumiemy, bo lubimy spierdolenie na tym samym poziomie.
Robimy spierdolnięte poziomy. O, dobra, masz tlen, bo masz chyba mało tlenu.
I'm, you know. I suffocate.
O, suffocate, doleci? Doleciał.
I suffocato.
Suffocato. Dobra, powiedz mi.
Suffocato. Co robisz? Suffocato.
Czekaj, co tu... Aha, dobra. Powiedzmy, że... Aha, dobra. Uwaga, już robię, już odpierdalam. Patrz, co ja robię. Pa, już zaczynam. Już zaczynam swoje magię. Czary mary.
Słuchaj, ja mam tylko organiczny, ja nie wiem, po co mi to.
Nie, nie ma za co, nie ma za co. Dobra. <laughs> Nie, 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 nie ma za co. Nie ma za Po co?
Masz tu, jakby ci się miało przydać, nie wiem.
A, bo z tego się paliwo zrobi. Czekaj, co my zawsze potrzebowaliśmy na początku?
Wiesz co?
Chyba research station.
Potrzebowaliśmy złożony, miedź i złożony.
To teraz złożonego.
Ty burza piaskowa!
O ty, o ty, o ty, o ty, o ty, o ty.
Czekaj, robimy mur, z której strony? Mur.
Pod sobie! Pod sobie!
Mur. Łeza, mur, łeza. Mur.
Pod siebie! Pod siebie!
Łeza, łeza!
Co tam?
Wpadniemy do jaskini i będziemy w dupie, będziemy in asshole.
Stary, do you have me in your asshole? Do you?
<laughs> Do you have me in your... Nie, proszę, nie. To najgorsze nightmare scenario no w ogóle, nie?
<laughs> Dobra.
Do you have me in your asshole?
Do you have me? Do you have me? Aaaa!
<laughs> Słuchaj, podróż do wnętrza ziemi!
<laughs> Ej, tlenu nie mamy, ty! Co tu się odpierdalało?
What could go wrong?
Czy umarłeś?
Nie. A ty?
Jeszcze nie.
No właśnie, to kop, póki masz energię. Kop, kop.
Nie mam tlenu! Nie mam tlenu!
Ja też nie mam, to kopmy, póki możemy. Ale nie na bok! W dół, Łeza, w dół!
Aha, sorry, sorry, sorry. Sorry, gdzie ty jesteś?
Orientację w ogóle zmieniłeś, czy coś? Straciłeś? <laughs> You know what I mean.
Stary, ja się boję, ja nie mam tlenu, stary.
<laughs> Ja też nie, no kop, i tak już nie żyjemy, no.
Stary, ja nie wiem, co mam w plecaku, co mam w plecaku?
<laughs> Ja mam tylko organiczny jeden, to wiesz, chuj z tym.
A chuj z tym, jak umierać? To umiera. O nie, o nie, o nie, o nie, stary, co się dzieje?
Tak. Suffocating. <laughs>
I suffocating. Ale to jest taka masakra, bo ja chyba nie widzę, co się dzieje. No wiesz co, zupełnie się tego spodziewałem.
No. We suffocato. <laughs> I teraz tu...
Co? Oj.
What?
<laughs>
Co?
Czy ty...
Co się stało?
Nie wiem, ale to było beautiful i ja chcę tak jeszcze raz wejść we mnie i ujrzyj mnie. <laughs> O nie!
<laughs> O nie, Łeza!
Stary! Ej, to jest pit śmierci.
Teraz tam spaść, nie?
To jest pit śmierci, to jest kara za bycie chujem.
Czekaj. Czekaj, kara za bycie chujem.
Dobra, uwaga.
Słuchaj, ja to zakopię, zrobimy nad tym górkę małą i będziemy wiedzieć...
Nie! Nie, nie, nie. Poczekaj. Poczekaj. Poczekaj.
Ty chcesz tam znowu spaść, prawda?
Wiesz co, za każdy chujowy joke w tej serii trzeba spędzić...
O nie.
Znaczy, trzeba spędzić skok. Trzeba po prostu tu kurwa skoczyć i masz problem, nie?
Wiesz co, myślę, że nie będzie potrzeba tych joke'ów, bo my będziemy sami tam skakać.
Okej.
Zrobimy... Co ty na to, żebyśmy zrobili sobie małe iglo?
Małe. Jak małe? Ej, zróbmy, ej, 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 Eleven, ej, ej, Eleven.
Zróbmy AA, okej.
Ej, Mateusz.
Co?
Mateusz!
What do you want? What do you want from me? What do you want?
Zróbmy competition.
No.
Na najpiękniejszy domek w całym universe.
Słuchaj, na razie nie mamy z czego żyć, a ty chcesz domki stawiać. Może potem? Tak przy setnym odcinku serii.
Stary. Przysetny. Ty widzę, bardzo optymistycznie patrzysz na tą naszą serię. To ja zacznę od...
No stary, jak my nie będziemy patrzeć optymistycznie, to nasi widzowie też nie, to tak to działa.
A, stary,
I właśnie w tej chwili zjebałeś. Seria w tej chwili umiera przez ciebie. Jak się z tym czujesz?
jak to się robi? Nie no, ogólnie tu trup cały czas leży.
Szybko.
Czy ty widzisz, że tu cały czas trupy leżą?
No, nasze. Chcesz je oglądać?
Czy one będą tu do końca, kurwa, naszego życia?
Będą ci przypominać, jak bardzo zjebaliśmy.
Ale ty nie rozumiesz, że tu trupy leżą.
No rozumiem powagę sytuacji, ale...
Nie, ty nie rozumiesz.
You scared? Boisz się? Boisz się trupów? Łeza, jakieś...
Normalnie, bo mi się przypomniała seria z Ricka i Mortiego, gdzie muszę że trzeba <laughs> zakopać Ricka i Mortiego.
No oni zakopywali siebie samych, to my też będziemy może musieli.
Ale ty nie rozumiesz, że to nasze trupy są.
No...
O, zniknęły. No teraz wyszedłem na głupka, no. Bo ja tu widziałem siebie.
No też widziałem, że byliśmy tam. No.
A, dobra, czyli nie jestem popierdolony. Aha.
<laughs> Jesteś, tylko troszeczkę mniej niż sądziłeś.
Dobra, dobra.
<laughs> Patrz, zrobiłem nam norkę, żebyśmy się schowali przed jakimiś niebezpieczeństwami tego świata, na przykład przed hejt komentarzami.
Powiedz mi, co ty robisz za jakiś kurwa? Zrobiłem nam norka. <gasps> Kurwa, nie mów mi.
O, brak energii.
PewDiePie już nagrał. Pamiętasz te hejt komentarze z 2015 roku?
Astroneer? 2015? Myślałem, że w 2011 one też istnieją.
PewDiePie już to nagrał.
Co ty myślisz, że to umarło? 2 lata temu? Ty myślisz, że to umarło?
A nie?
Nie! O nie, stary, coś ty.
Nie?
To nie umarło, to dalej się rozwija. Nowotwór się
Dobrze to robię?
Jeszcze raz tkniesz mój domek.
A ja nie wiem, czy ja...
Słuchaj,
Dobra. Ja pójdę zrobić swój własny. I will no.
Nie, zostań tutaj, tylko nie psuj.
Ja chcę zrobić swój własny. Mogę mieć pozwolenie, żeby zrobić swój własny domek?
Możesz, tylko nie psuj tej norki, bo kurwa, wypatroszę. Wypatroszę, za szmaty wezmę i wypatroszę.
Okej. Więc tak. Mój domek Będzie far, far better i lepszy.
Far better and far more superior than yours.
Tak, więc teraz kurwa.
Myślałem, że ty ten kanion wykopałeś, że to twój domek będzie.
To jest mój dom.
Wow! Stary, mam doła, nie?
Idź skocz, kurwa, idź skocz.
I'm jumping! The end!
The end is here.
The end is nigh.
The future is here.
Dobra, słuchaj, bo my się trochę opierdalamy, nie?
Nie, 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 dobrze, 40 minut trzeba wyrobić, nie?
Pff, serio 40?
No nie, ma ile zazwyczaj nagrywamy?
Ja myślę, no bo to 40 to było właśnie, jak my już naprawdę nie wiedzieliśmy, co ze sobą robić. Myślę, że tak po 20, myślę, że tak po 20 byłoby optymalnie, nie?
A. Dobra, dobra, ty masz zawsze rację.
What?
Co?
Powiedz coś serio i nie kłam.
Okej. Jesteś... Czy twój fryzjer cię nie lubi?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
O nie! O nie, to mocny punkt! O nie, wyciekło!
Co?
Informacje tajne o mnie! Wyciekły! Pójdą na tajną Wikipedię o polskich youtuberach!
W ogóle to ja bardzo szanuję panią Grażynę. Robi zazwyczaj dobrą robotę. Ale nie licząc ostatnio.
Co?
Ostatnio chujowa robota była. What? Przepraszam.
Co? Weza, co?
Kurwa, ja nie wiem.
Czekaj. Explore, discover mine, dig flat add, tak dalej, dobra.
Jak ci idzie? Dick flat. Dobra, spłaszczenie fiutka.
Dig flat, tak, dig flat. <laughs> Dig flat. A może to jest mieszkanie penis?
A.
Dig flat. Penisowe mieszkanie.
Dobra, żeś wybrnął, ty.
A!
Zna się ten English.
Zda się ten English, no.
Ale czy zawsze nie było tak, powiedzmy, że u ciebie się w odcinkach nic nie robiło, a u mnie się robiło wszystko?
Build, extend. Tak! Zawsze, więc w następnym odcinku będzie wszystko. Kurwa.
Powiem tobie jedną rzecz. Jestem zawiedziony,
Czym?
ponieważ ogólnie... A to zaraz ci powiem.
No mów, nie wstydź się.
Dobra. Bo ogólnie, jak wiesz, zacząłem serię Little Nightmares, tak?
Wszyscy wysłuchamy. No?
I małą postać, bo o grze nie wiedziałem nic zaczynając grę, nie? I grę nazwałem, znaczy małą postać, nie wiedząc, czy to dziewczyna, czy chłopak, już wiem, że to dziewczyna, nazwałem ją Dwunastek.
O kurwa.
Dobra? I kurwa nikt nie strzaił joke'a, nie? Ale wszyscy tak, czy tak nie będzie, czy ona się nazywa Szóstka, już przynajmniej byłeś blisko. A ja mówiłem, bo on ma chude nogi, nie? I dlatego kurwa nazwałem go Dwunastek, bo ma chude nogi jak ty. Ale kurwa nikt nie strzaił.
Oh Jesus. Ej, dobra, okej, o co chodzi z tym kopaniem z tych źródeł, bo...
Więc chciałem się po prostu wyżalić.
No rozumiem.
Przyjmujesz moje wyżalenie?
Przyjmuję twoje wyżalenie, ja rozumiem. I understand, I support.
A, no to chyba good.
Wiesz, Symetra takie rzeczy.
I don't understand your reality, czy jakoś tak.
<laughs> Czy jakoś tak. Ej, kurwa, jak się kopie rzeczy w tej grze, bo mnie to zaczyna wpieniać.
Dobra, ja ci tutaj zaraz zrobię z ziemi łopatę. Po prostu potrzebuję jeden, dwa sticky i jedno drewno.
Ej, nie.
Stary! O nie! Idzie burza, muszę użyć twojej iglu na razie.
No to chodź do mojego iglo, spoko.
Bo jestem w trakcie budowy, wiesz?
Po to je zrobiłem, nie?
Ej, zrobiłeś okno tutaj, stary.
Przypadkowo.
Ej, ładnie.
Tak, miało być okno, tak.
Stary, ładnie.
Tak miało być.
Zrobiłeś drugie?
Nie. Drugie to jest wejście. Balkon, przez balkon się wchodzi.
O, dobra, widok na niebo, widok szyberdach.
Łeza? Łeza, mam ci zrobić okno w twarzy?
Masz... Nie.
<laughs>
Muszę ci zrobić okno w dwa. No właśnie, śmieszne nawet jest.
Tak jak Torbjorn, nie? Aha, I've made some improvements to your face.
I made some improvements to your face.
To jest najpiękniejszy tekst w Overwatchu, nie?
Ładnie, ładnie. Bardzo ładnie.
Ej, dobra, pieprzenie, pieprzenie, może zakończymy ten odcinek tutaj. Także kreatywni youtuberzy wykazali się kreatywnością w tym odcinku, zrobiliśmy dużo.
Ej, poczekaj, czy w ogóle można umrzeć tutaj na tej burzy, czy nie?
Chyba nas może zmieść, możemy dostać od czegoś.
Au, dostałem kurwa pudełkiem. Uważaj, pudełka lecą.
No da się, da się.
Oh shit! Stary, lecą pudełka.
Oh no!
Oh shit!
Power! Nie, dobra, bo zaraz sąsiedzi przyjdą mi wpierdolić.
Chciałbym mieć takich sąsiadów.
Co?
Co? Przestań mi zadawać głupie pytania. Tu nic nie wiadomo, a ty się czepisz.
Dobra, panie i panowie, dziewczynki, chłopczęta oraz psy, żegnamy ten was w tym odcinku. Co, czemu psy? Zwierzęta, co? Nieważne.
Zwierzęta i psy.
Okej, zwierzęta i psy, tak. Żegnamy was w tym jakże pięknym odcinku gry zapełnionej muzyką rodem ze Stranger Things.
Tym rzezie. Oglądałeś? Ja nie, kurwa.
Oglądałem, fajny serial. Dobry serial, 80. lata i te klimaty, zajebiste. Lubię te rzeczy. Dobra, my kończymy ten odcinek, następny będzie klasycznie u Wezy, także no, dziękujemy, linki w opisie i w ogóle i powiedzcie nam, jak kopać, ale zaraz się pewnie dowiemy, bo to odcinek u Wezy, więc on będzie bardzo produktywny, tam będzie dużo rzeczy, a ja będę ciągle umierał. Także klasyk. Ejo, cześć, pa!
Bye bye!